Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Let's Play Minecraft. Jak widzicie, moja farma została ukończona. Robiłem ją poza nagrywaniem. Postanowiłem, że ją tak zrobię. Od spodu wygląda tak. Coś mi laguje. Sprawdzę, co się dzieje. Może to. Max F P S. Szybka. Mam szybką grafikę. Dobra, tak to może być. Wchodzimy do domu. Zobaczmy, czy żelazo zostało przyczepione, bo tak nic nie robiłem oprócz tej farmy od ostatniego odcinka. Chyba że żelazo bym sobie coś zrobił. A nie, nie ma sensu. Wrzucę jeszcze tu jeden kilof, mieczek, to, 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 to. Zrobiłem sobie, jak widzicie, wiaderko. Trochę jeszcze nasion mi zostało. No, nawet nie wiem, co byśmy w tym odcinku zaczęli robić. Tak mi się zdaje, żebyśmy pozwiedzali resztę tej jaskini. To po co ja zostawiłem te rzeczy? Wezmę tak, ze sobą kilof mi będzie potrzebny. Wezmę tylko jeden. Wezmę pochodnie i na wszelki wypadek, jakbyśmy coś lepszego znaleźli. Dziewiątka i lecimy. Albo przełożę to tu. Mam nadzieję, że już wszystko rośnie. Zrobię to jakieś może wejście do tej jaskini. Tak to będzie wyglądać. No, może być. Już niech będzie, bo to już tak jaskinia tylko. Idziemy, idziemy, idziemy. Kurde, mój kot miałcze. Jeżeli go słyszycie, to sorry. No, spadłem. Super, a czemu nie? Grzybek. Dobra, w, ty w tym odcinku się wybierzemy do... Patrzcie, patrzcie, patrzcie! Znalazłem, znalazłem kolejne pięterko. To jeszcze do tej... Lawa? No nie wierzę. Żółw. Dobra, to już mam łatwiejsze zejście tu. Poczekajcie, wykopię czegoś trochę. Clear. Buduję to przejście tu. Może czymś lepszym niż żwir. Czymś, czego mam trochę więcej.
Tyle starczy. Tak. Wielkie, duże pomieszczenie. Wiele, dużo żelaza. Bardzo dużo. Opłacało się tu wejść. Małe lagi. Sorry. O szkurde. Chce mi się trochę spać. Bo nagrywam to już naprawdę późno. Hmm. Teraz siedzę cicho. Minosaurus Rex. Nie wiem dlaczego tak powiedziałam, ale fajnie mi tak było. No i ja nie mogę, jakie te jaskinie są duże. Jeśli ktoś mi zapłaci za to, że będę kręcił odcinki... O, widzę lawę, widzę lawę, widzę lawę. Zaraz wydobędę, wszystko będę wydobywał żelaznym kilofem, bo nie będę miał, bo za chwilę będę miał diamenty. Zauważyłem teraz, że tu jest trochę mało węgla. Jakiś lag. Widzę lawę, widzę lawę, widzę lawę, ale czad, ale czad, ale czad. Szkoda, że nie mam wiaterka. Cyk. No ja nie mogę, no nie wierzę. Lawa. Nie, mój kilof. Żelazny kilof trochę się spłonął trochę. Czemu ja? Dlaczego ja? Dobra, już mi się tam nie chce iść. Przyszedłem tylko to sprawdzić, co tu jest. Dlaczego taki dzionek? Hmm, może tam jest coś fajnego. Nie ma nic fajnego. Czemu ja? Trudne sprawy. Dobra, lecimy. No. Złoto? Czy ja widzę złoto? Czy ja nie mam przewidzeń? Ja widzę złoto. Ja widzę złoto. Czy wy też je widzicie? Bo ja tak. Jeśli wy je nie widzicie, żałujcie tego.
Złoto, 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 złoto. Teraz gdzie jest to złoto? Bo już się zgubiłem. Złoto, złoto. No, moje złoto, moje. Na tą wyprawę tutaj to ja chyba się będę musiał seryjnie przygotować. Serio. To się będę chyba musiał na serio przygotować. Bo tak. O. Taką wyprawę to trudno iść. Dobra. Węgiel. No to tak. Hmm. Dobra, to ja chyba tu zakończę ten odcinek, więc komentujcie, subskrybujcie i cześć.